Ja muszę tu zrobić prosto. Wielu z Was robi tak. Idzie na stop, gubi oś. Proszę tego nie robić. A dalej. Kwestia jest e, e, tutaj jakichś dodatkowych historii nożnych. Proszę tego nie robić. No. Proszę tego nie robić, to nie jest potrzebne. Oczywiście interpretacji a, danych technik jest całe multum. I każdy może sobie coś tam wymyśleć, ale trzeba się trzymać pewnych jakby twardych zasad. Twardych zasad. To jest niepotrzebne. Jeżeli chcesz Mikazuki, okej, hop, nie ma problemu, możesz to zrobić. Ale trzymaj się zasad. Jeżeli już chcesz to przeprowadzić. Natomiast na pewno to nie jest <laughs> na pewno to nie jest to z, z, z jakimś hakiem. Proszę zobaczyć energetycznie, dlaczego ja to odrzucam. Ano dlatego to odrzucam, że e, jeżeli ja wchodzę do kibadashi, tak jak wam mówiłem, z pięt wchodzę do kibadashi, to moja ręka, moja ręka samoistnie raz z biodrem wyskakuje. Wyskakuje. Ja nie muszę nic z barku robić, ciągnąć, bo psujecie zasadę, gdzie biodro, tam bark. Pochylacie oś. Zasada numer dwa złamana. Spadacie na stopy. Zasada numer trzy złamana. I chcecie z tego mieć technikę? Prawidłowo? W życiu. Ok? Więc my, więc a wszystkie te rzeczy my gubimy. Po prostu na rzecz my jakiegoś ruchu dziwnego. Ok? Więc my więc z tego nie ma, ponieważ tu hop, ja to biodrem wyrzucam łokieć. Biodrem, stojąc prosto. Ok? I dalej stąd kontynuacja. Kontynuacja tego ruchu. Powraca. Ok? Kontynuacja tego ruchu. Trzaśnięcie. Biodro wyrzuca mi rękę. Okay? Modeluję rękę. I wracam i koniec. I tyle z tego jest. Ok? Także e, to są, to są te sytuacje, które trzeba pilnować. Jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna. Tu, tu. Wielu się zamyka w tych ruchach, strasznie się siłuje i, i mówi, nie idzie to. Nie idzie to. O, otóż e, nie idzie dlatego, że zaczynacie myśleć o tej ręce w ten sposób. <laughs> Ok? A tak jak e, mówiłem, hikite jest, e, poprzedza akcję tą techniki. No? Czyli na przykład hikite jest gedan barai, hikite i dopiero. Hikite i dopiero. Hikite i dopiero. Ok? W przypadku tego, tej, tej techniki, okay, musi być hikite i dopiero. Hikite i dopiero. Hikite i dopiero. Hikite i dopiero. Nic tutaj nie, nie robisz. Nic tu nie robisz. Proszę nie układać ręki A i nie iść w tą drogę, że muszę coś tam gdzieś z tyłu i, i, i te, też takie teorie, że jak se ułożę tak rękę, to mi tam lepiej zarzucić tą rękę gdzieś tam za, na szyję z tyłu, no? Jak kołnierz. Proszę tego nie robić. No? Tyle jest ręki, ile jest ręki. Nic więcej. Okay? Nie przeciągać się, nie szukać jakiegoś, jakichś e, odległości, które w ogóle nas nie interesują. Nie interesują. Okay? Hikite, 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 wyrzuca, hikite, wyrzuca, hikite, wyrzuca. Swobodna ręka, swobodna ręka. Hikite, wyrzuca, hikite, wyrzuca. Ok? Że? Joj. Musubidashi.